Witam Państwa w kolejnym sezonie, w kolejnym odcinku programu Moja Historia. W tym sezonie będziemy wracać między innymi do historii pacjentów, których Państwo już poznali, tak jak pani Iwona. Poznali ją Państwo 2 lata temu. Opowiadała wtedy o historii swojego leczenia onkologicznego, leczenia w trakcie ciąży. Wtedy ta historia zakończyła się sukcesem, ale w czasie pandemii pani Iwona zachorowała ponownie.
10 lat temu zakończyło się moje pierwsze leczenie onkologiczne. To był początek ciąży, także to był dla mnie taki bardzo trudny czas. Sama znalazłam sobie, po prostu wyczułam guzek. Okazał się nowotworem złośliwym. No i to po prostu był taki moment, że podcięło mi to skrzydła.
No, gęsi, mówimy gęsi. Oczywiście, że
W ciąży oprócz operacji przeszłam również 2 pełne cykle chemioterapii. 4 cykle były już po porodzie.
Dobrze, i teraz zobacz. 2 minuty przed Zuzią.
Sama dziwię się po prostu, jak byłam w stanie to wszystko udźwignąć, ale się da, jak widać. I przez 10 lat wszystko było w porządku, tak? Nic się nie działo. Kontrolowałam się, sprawdzałam. I zaczęła się pandemia. I w trakcie pandemii, w czasie takich badań kontrolnych, które zrobiłam w sierpniu, okazało się, że nowotwór pojawił się po raz kolejny. Był strach. No ale oczywiście wiedziałam, że muszę się dalej badać, muszę tę sprawę dociągnąć do końca. No jakby walka o życie i o zdrowie była tutaj ważniejsza. Okazało się, że jest to nowotwór złośliwy. Zmiana okazała się na tyle niewielka, że w trakcie biopsji ta zmiana została w całości usunięta. Ja jednak wiedziałam i zresztą lekarze też to powiedzieli, że to nie jest koniec leczenia i że tylko usunięcie właśnie w trakcie biopsji nie gwarantuje pełnego wyleczenia, więc jakby wiedziałam, że nie obędzie się bez zabiegu, tak? Będzie musiała być operacja i chemioterapia. I tak się stało. Zaczęłam od chemioterapii. Przeszłam 4 cykle <clears throat> dosyć trudnej chemii. No, leczenie to wyglądało zupełnie inaczej niż to, które znałam sprzed 10 lat. No jednak medycyna troszeczkę do przodu się posunęła i te metody i leki są troszeczkę inne.
Po tej chemii był zabieg, który przeszłam pod koniec stycznia. No nie było innej opcji, tak? Po prostu wiedziałam, że muszę się leczyć i nic tutaj nie może stanąć mi na przeszkodzie, tak? Zabezpieczałam się w trakcie wizyt w poradni onkologicznej, w czasie wlewów chemioterapii. Nosiłam maseczkę, dobrej jakości maseczkę, miałam rękawiczki, dodatkowo zakładałam przyłbicę, tak żebym ja też mogła czuć się komfortowo, bezpiecznie. Ja jakby tę ścieżkę przeszłam 10 lat temu, więc miałam świadomość przez ten cały czas, że badania profilaktyczne są bardzo ważne. I rzeczywiście przed 10 laty moje badania wyglądały tak, że robiłam je co 3 miesiące, natomiast później jakby ten czas się wydłużał z biegiem lat. No i później były wskazania do tego, żeby raz do roku się badać. No ja zapobiegliwie robiłam to 2 razy do roku. No też chcesz zobaczyć, co się tutaj dzieje, tak? Chodź, chodź. Zamiennie raz robiłam rezonans magnetyczny i po pół roku jeszcze sprawdzałam na USG. No, to sprawiło, że ta zmiana została wykryta dosyć wcześnie. Podejrzewam, że nie byłabym w stanie sama jej wykryć, dlatego że umiejscowienie było takie, że no nie było możliwości, żeby to gdzieś tam wyczuć, tak? Więc no, wydaje mi się właśnie, że to badanie rezonansem magnetycznym, bo to akurat to badanie było, ono po prostu uratowało mi życie. Jest coś, co nade mną czuwa. <laughs> Poza tym myślę, że też bardzo ważna jest taka świadomość, że bez względu na tę sytuację, która teraz ma miejsce, te zaplanowane badania trzeba wykonywać, tak? Nie zostawiać tego na później. Ja też na początku myślałam o tym, że a może poczekam, może rzeczywiście jest trochę zbyt niebezpiecznie, ale gdzieś tam z tyłu głowy cały czas jakby przyświecała no, taka myśl, że no, nie mogę tego odłożyć na później. Nie ma tego dobrego. Tak, popływałoby się trochę, tylko za zimno. Nie tyle? Byłam taka dosyć czujna i chyba do samego końca ta czujność sprawiła, że wykryty w miarę szybko nowotwór jest uleczalny. Walczę dla dzieci, walczę dla siebie, dla rodziny, dla najbliższych. Raz tę walkę już wygrałam i liczę na to, że drugi raz też się uda.
Pani Iwona apelowała, aby pomimo pandemii nie lekceważyć onkologicznej czujności. Dlaczego to tak ważne? To już pytanie do profesora Piotra Rutkowskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, bardzo miło.
Czy już możemy mówić o tym, że pandemia stworzyła coś, co lekarze definiują jako dług onkologiczny?
No niestety tak. Mimo że ośrodki onkologiczne cały czas pracują i z wyjątkiem krótkiego bardzo czasu, tego twardego lockdownu, tak naprawdę prowadzimy badania również profilaktyczne pełną parą. To nie jest tak, że tego nie ma i nie jest to dostępne w Polsce, ale część pacjentów z tego zrezygnowała. Powiem tak, że w Polsce my już widzimy, bo Polska cały czas była krajem o względnie niskiej zachorowalności na nowotwory złośliwe, ale zbyt dużej umieralności z tego powodu. Stąd między innymi działania w ramach Narodowej Strategii Onkologicznej. I niestety szczególnie u mężczyzn było widać, że po prostu mężczyźni żyją krócej w stosunku do średniej Unii Europejskiej. I to, co zauważyliśmy, że w stosunku do lat ubiegłych, kiedy liczba pacjentów zgłaszających się do szpitala i leczonych w szpitalu z powodu rozpoznania nowotworów wzrastała, bo wzrasta liczba zachorowań na nowotwory, to w 2020 roku do stycznia 2021, bo przygotowujemy raport dotyczący wpływu pandemii COVID-19 na opiekę onkologiczną, widzimy, że spadła dość gwałtownie ta liczba tych pacjentów. Czyli mamy, to nie to, że te nowotwory zniknęły, to nie to, że chorych nie ma, tylko chorych albo nie byli zdiagnozowani, albo nie trafili do leczenia, bo nie zgłosili się do nas. Na pewno w 2021 roku, bo już to widzimy, trafiają do nas pacjenci znacznie bardziej zaawansowani, znacznie trudniejsi w leczeniu i znacznie trudniej pomóc naszym chorym. Więc ja przede wszystkim chciałem zwrócić uwagę, że w tych nowotworach, gdzie my możemy zastosować działania profilaktyczne i to dość proste, jak mamografia w raku piersi, cytologia w raku szyjki macicy, badania kolonoskopowe, zwracajmy na to uwagę, zgłaszajmy się na te badania. Te najczęstsze nowotwory możemy wcześniej wykryć. I tu pandemia nie może na to wpływać, a już widać, że wpłynęła. I to jest to, co możemy sami zrobić, bo proszę pamiętać, że po pierwsze, duża część nowotworów zależy od nas. Około 50% nowotworów podlega w ogóle działaniom prewencyjnym. Jeżeli byśmy właściwie się odżywiali, ruszali się, a teraz mamy jeszcze wzrost masy ciała średni poprzez to, że byliśmy unieruchomieni w domach, nie pili alkoholu, przede wszystkim nie palili papierosów, no i nie nadmiernie się opalali, to mamy szansę zmniejszyć zachorowanie w ogóle na nowotwory o 50%.
Panie profesorze, to pan jest członkiem zespołu, który pracował nad tym dokumentem Narodowej Strategii Onkologicznej. Proszę powiedzieć, czym w takim razie Narodowa Strategia Onkologiczna, jakie stoją przed nią wyzwania, biorąc pod uwagę to, co jest za nami i to, co przed nami?
To jest wspólny wysiłek, który rzeczywiście był bardzo ważny, bo to jest pierwsze działanie strategiczne, które zmienia polską onkologię i co więcej, chcę powiedzieć, że ta narodowa strategia jest realizowana. To, na co kładziemy w tym roku wielki nacisk, to właśnie na poprawę profilaktyki, na edukację zdrowotną. Mamy całkiem dobry program, Planuję długie życie. Chcemy też, żeby pacjenci mieli jak najlepszy dostęp do wiedzy w tym zakresie sami. I co więcej, bardzo ważne jest poprawa jakości i leczenia, czyli koncentracja działań wokół chorego i jakości życia chorych. Między innymi temu służy Krajowa Sieć Onkologiczna.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Posłuchajmy teraz, co na ten temat mówią lekarze w centrach onkologii.
Na Warmii i Mazurach, podobnie jak w całym kraju, najtrudniejsze były pierwsze miesiące pandemii. W marcu i kwietniu wykonanie badań profilaktycznych, takich jak mammografia i cytologia, spadło o 90%. Potem było nieco lepiej, ale ostatecznie w 2020 roku wykonanie cytologii spadło o 38%, w stosunku do roku 2019 mammografii o 37%.
Myślę, że niestety w ciągu kolejnych lat będziemy obserwować ten efekt pandemii w postaci zwiększonej zapadalności i umieralności na nowotwory.
Odsuniętą w czasie diagnostykę widać w spadku wydanych kart DILO. W pandemicznym roku wydano ich o 14% mniej niż w 2019. Największy spadek widać w kartach wydawanych w ambulatoryjnej opiece medycznej i w gabinetach POZ. Nieco więcej kart DILO wydają szpitale, co oznacza, że zgłaszają się po nie już ci pacjenci, którzy nie są w stanie czekać.
Możemy powiedzieć, że obserwujemy ten odsetek pacjentów bardziej zaawansowanych, trudniejszych do leczenia jest większy. W tej chwili stanowi zdecydowanie więcej niż połowę. Kiedyś wydaje mi się, że to oczywiście to trzeba by na liczbach sprawdzić, to była najwyżej połowa, tak? A w tej chwili czasami mam wrażenie, że 70-80% wszystkich przypadków zgłaszających się to są bardzo zaawansowane nowotwory.
Stąd apel onkologów.
Przy okazji chciałabym zaapelować, że jeżeli ktoś z Państwa ma objawy i podejrzewa u siebie nowotwór, nie jest konieczne skierowanie do onkologa. Chory może przyjść z ulicy sam, podejrzewając, że ma chorobę nowotworową i my całą taką diagnostykę przeprowadzimy, ponieważ przez cały czas działa w tym szpitalu i diagnostyka, i cała profilaktyka, więc jesteśmy dla Państwa i czekamy na Państwa.
Według prognoz w ciągu 10 lat zachorowalność na nowotwory może wzrosnąć nawet o 28%.
Polska jest krajem o stosunkowo niskiej zachorowalności na nowotwory, ale wysokiej śmiertelności. Dzieje się tak m.in. dlatego, że Polacy zbyt późno zgłaszają się na badania. Profilaktyki, także w pandemii, nie wolno lekceważyć.